Jo, witam Was w osiemnastym vlogmasie. Standardowy początek kalendarz, osiemnastka, serduszko. No pogoda mm, jest taka, no w miarę fajna. Yy, znaczy jak dla mnie, ponieważ jest dość zimno. Poniżej zera, pada deszcz, ale śniegu nie ma. W ogóle byłem dzisiaj na łyżwach, ale niestety nie udało mi się nic nagrać, ponieważ no po prostu nie, nie mogłem. Więc musicie mi uwierzyć na słowo. Po prostu tak dawno nie jeździłem na łyżwach, więc byłem taki szczęśliwy. I dziś jeszcze prawdopodobnie, bo nie na pewno, jadę na mecz koszykówki. I z tego może wam nagram fragment, ale jeśli tak, to zobaczycie go pod koniec. Czas na wyzwania. Dziś zrobimy wyzwanie od Gosi Chromińskiej. Muszę wyjść na dwór w piżamie i krzyknąć: ja chcę śnieg. Okej, ja jestem w piżamie, no ale z racji, że zima jest poniżej zera, to pozwólcie, że jeszcze coś na siebie narzucę, ponieważ na pewno będzie zimno i nie wiem, czy ja to nie zamarznę. Trzymajcie za mnie kciuki. Założyłam moją czapkę i się trochę kocem ukryłam, więc widzimy się już na dworze. Ja już jestem na dworze i jest mega zimno, więc szybko róbmy to wyzwanie. W ogóle tym moim psem. Uff, aż mi się ręka trzęsie. Ja chcę śnieg! Ja chcę śnieg! Ja chcę śnieg! O, się Chromińska, mam nadzieję, że liczyłem na wyzwanie. Och, kosztowało mnie trochę ciepła. Więc ja już was będę żegnał. I do zobaczenia jutro. Bajo, łapka.
No, musi pan cenzurą a sprawami, a nie nad tym, żeby zastanawiać się, w jaki sposób uspokoić cały czas rozwrzeszczoną. Biały ruszył na propozycję wniosek, żeby przenieść obrady na sobotę, że nie jest po prostu możliwe w tym momencie.
Czysto? Chyba czysto. Okej, jestem w piżamie. Jest zimno, mega zimno. Krzyczę.
Gdzie jest ten śnieg? Chcę śnieg. Śniegu, gdzie jesteś? <laughs> Śniegu. To było zadanie od Marii. Od ma... Nie, o, sorry. Od Gosi Chromińskiej, więc... Um, no. Tutaj wam się zaraz pewnie wyświetli. No, a teraz czas na... Czeko, czeko, czekoladkę. Tutaj jest siedemnastka. Mogliby czasami dać coś innego niż błędy albo kinderki. No ale no cóż, nie wiem. Ale dobre. Polecam. <laughs> A teraz co zrobimy? To co zwykle. Nakleimy osiemnastkę. Było to widać? Tak trochę ciemno tu. Ale w każdym razie nakleiłem... Teraz? O! Nakleiłem przed chwilą osiemnastkę. Jest już dość późno, znaczy nie aż tak późno, ale no przed południem i jeszcze chodzę w piżamie. U mnie już jest choinka, przed chwilą ją widzieliście, było trochę ciemno, więc nie wiem, czy zbyt dobrze, ale no widzieliście. I nie wiem, czy jeszcze dzisiaj ją będziemy ozdabiać, możliwe, że tak. No. Ogólnie to... <laughs> Cześć! Witajcie w odcinku nowym, w nowym vlogmasie i no. Bierzemy od razu dziewiętnastkę, którą muszę znaleźć. Jest tutaj przy takiej skrzynce na prezenty jakby. Um. Ups. Ale super! Zobaczcie, jakiś śliczny bałwanek. Super, piękny. Aż szkoda go jeść.
Wymienił je. Nie wystarczy nowych. Firma przyśle nowe maszyny. Jeśli manipuluje maszynami, ma podstawionych graczy. Wiemy, że ma wspólników.
Wieszanie pierwszej bombki.
Mam jeszcze kogoś? Nie widać, czyli ja spróbuję. Poradzę sobie. Czy ktoś widzi Rustiego?
Pięknie.
Ludzie dostają w kość, wyjdą. Potrzebuję dwóch osób.
Takich bardzo kolorowych.
Tylko chciałbym odpowiedzieć na pana pytanie, panie redaktorze. Nie trzeba tego budżetu w wyższym można
Jakiego?
Jeśli to było trzy minuty, to naprawdę nie
Konsultacji ze wszystkimi siłami parlamentarnymi. W cuglach wygram wyścig o pięć gwiazdek. Jednak jesteś tego pewien? Pewien, że mam nagrodę za
Przestań to pozakładać mi się chcesz.
Okej. Ale po jeszcze?
Na pewno już?
Znam ludzi, którym zależy, żebym przetrwał. Znam ludzi, którzy naprawdę potrafią zrobić krzywdę. Cóż, znam wszystkich.
Myślałam, czy ty nie przesadzasz?
Hej, witam was w dwudziestym Vlogmasie. Znowu jubileuszowy. Najpierw nasz Christmas calendar. Ostatnia liczba w przedostatnim rzędzie i zaczniemy już ostatni rząd. Mm. Jemioła. Został nam ostatni rząd. Pogoda dzisiaj było zimno. Nic nie padało. Mm, dzisiaj znowu nie zrobimy kaka, ale może zrobimy je jutro. No. Więc ja już was żegnam, więc bye, łapka.
Cześć! Witajcie w trzeciej już części Vlogmasa tego. Dzisiaj mamy dzień dwudziesty grudnia, wiadomo. I niestety nie udało mi się wstawić żadnego z vlogmasów, więc widzieliście trzy części, znaczy teraz widzicie trzecią. No bo no, no... Miałam bardzo dużo nauki i ogólnie mało czasu i... No ale teraz bierzemy się do działania. Osiemnasty, tutaj w tej ciemności jest dziewiętnasty i dwudziesty. Niestety w tym filmiku nie będzie nawet ani jednego K K, ale od jutra do dwudziestego czwartego <laughs> będzie już codziennie. I dzisiaj mamy Kinder Mini. Dzisiaj nie będzie też już żadnego wyzwania, ale za to jutro będą dwa. Was już żegnam. Do zobaczenia w następnym filmiku. I jutro będą dwa wyzwania i w ogóle będziemy robili coś fajnego, więc to będzie ciekawie. <laughs> Pa łapka.